Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko, nasi milusińscy. A dziś na macie mamy
Ekstra linię, górę kasy, mega pensję i bajeczną kasę. Jednym słowem mnóstwo kasy.
i oby ta kasa tutaj się pojawiła. I Michu trzymamy kciuki, bo dzisiaj wodzirejem całej zabawy jest Michu.
No dobra, skoro mamy pełno kasy, no to zaczniemy może od bajecznej kasy, żebym na dzień dobry stał się milionerem i już żeby było pozamiatane. Numer dwadzieścia jeden, szukamy wygrywających, worka albo skrzyni. A nasze liczby to dwadzieścia pięć, dwa, trzynaście, trzydzieści osiem i dwadzieścia dziewięć.
Ale zobacz, ta twoja trzynastka cały czas przypomina o sobie, nie?
No, zobaczymy. A zaczynamy ósemką. dziewiętnaście, dziewięć, dwadzieścia jeden i siedem w pierwszym rzędzie. Niżej mamy trzydzieści dwa, trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy i kończymy dwunastką. To trzeci rząd, w którym mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, sześć, czternaście i kończymy piętnastką. A w ostatnim rzędzie mamy czwórkę, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć i kończymy trzydzieści dziewięć. Także co? Pusto. M, H oraz G. No dobra. To może mega pensja. Numer dziewiętnasty. I szukamy wygrywających albo napisu mega pensja. A nasze liczby to czternaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, dziewiętnaście i trzydzieści sześć. A my mamy dwadzieścia dwa, osiem, dwanaście, czterdzieści osiem i jedynka. W drugim rzędzie mamy trzydzieści pięć, trzynaście, cztery, czterdzieści dwa. Jest pierwszy megapensja.
Już pół sukcesu masz.
W trzecim mamy osiemnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden i pięć. A w ostatnim rzędzie mamy szóstkę, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, jedenaście i kończymy czterdzieści trzy. Także tutaj też się nie udało. No to może góra kasy, dziewiątka. I szukamy naszych liczb, sztabki złota albo pełnego wora. A nasze liczby to dziewiętnaście, trzydzieści siedem, dwanaście, dwadzieścia trzy i piętnaście. A my mamy dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, szesnaście, trzynaście i dwadzieścia dziewięć w pierwszym rzędzie, czterdzieści siedem, czternaście, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć i trzydzieści trzy w drugim rzędzie, jedenaście, siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści jeden i dwadzieścia dwa w trzecim rzędzie. I na końcu mamy trzydzieści cztery, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, czterdzieści cztery i kończymy czterdzieści dziewięć.
Ale seria ci idzie. I patrz, twoje dwie ulubione literki, X i V.
Tak jest.
Ale mi się wydaje, że teraz będzie wisienka, wiesz?
I na końcu mamy ekstra linię, również z dziewiątką. No i zobaczmy. Będziemy szukać czego? Okularów i leżaka. Mamy leżak, mamy okulary.
Tu na dole dopiero mamy okulary, a w ostatniej mamy też okulary. No to dalej. Kwiat oraz krab. I szukamy kraba i kwiat. Mamy dwa razy kwiat. Tu mamy kolejny. Tu mamy kwiat. Tutaj następny. I na końcu mamy dwa kraby. Dalej lody i czapka. Mamy lody, mamy czapkę i tu mamy czapkę. Tutaj kolejna. Tu mamy lody. Tu mamy lody. Tu mamy czapkę. Dalej serce i podkowa. Jest podkowa.
Ale przelot, co?
No, także jedna podkowa tylko. No to dalej. Sakwa i piłka. I na górze mamy sakwę. Tu mamy piłkę. Tu mamy sakwę. Tu mamy sakwę. I to będzie na tyle. No to dalej mamy rolki i biedronka. Są rolki, jedne, drugie. Tu mamy rolki. Tu dopiero mamy biedronkę. I na końcu, o, tu widziałem, o, mamy i biedronkę, i rolki. Dalej, diament i kości. Mamy kości. Tu kolejne. Tu mamy dwie pary. Tu kolejne dwie pary. A na końcu też mamy kości. Też dwie pary.
No, te kości trochę ci te diamenty nadrobiły, co ich nie było, nie?
Klucz i cytryna. Jest klucz. Kolejny. Tutaj jeszcze jeden. Tu mamy komplet. Tutaj klucz, tutaj klucz. I to na tyle. No to dalej. Moneta i księżyc. Moneta i księżyc.
Jest księżyc i to będzie tak jest. To będzie nasz jeden symbol. Jest popcorn, jest impreza. Popcorn i wiatrak. Jest popcorn, jeden, drugi. Jest wiatrak. Tu kolejny. I na końcu mamy wiatrak. Dalej arbuz i rower. Tu mamy dwa arbuzy. Tu mamy arbuza. Tu mamy arbuza. I tu mamy dwa arbuzy.
Ile ptaszków Ci brakuje, nie?
No, heniów mnóstwo brakuje. Gwiazda i słoń. Gwiazda i słoń. Piękny przelot na pusto. I na końcu mamy łódź i słońce. Łódź i słońce. Jest łódka. Tu mamy dwa słońca. Tu mamy słońce tutaj. I na końcu koniec.
<laughs> Na końcu koniec.
N, L oraz C. Także podsumowując, bajeczna mega góra kasy, ale niestety tym razem nie dla nas.
Ale nie tym razem, to następnym, Michu. Także kochani, z takim obrazkiem na tapecie żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam pięknie za oglądanie. Zachęcamy do obejrzenia innych naszych filmów. A jeżeli już to zrobiliście, a nie subujecie naszego kanału,
Zachęcamy do subowania, zostawiania łapek pod filmami, piszcie fajne komentarze.
i bawcie się dobrze przy oglądaniu nas na wizji. Także kochani, my się już z Wami żegnamy. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko i do następnego. No to pa!
Pa.